Siemanko, z tej strony Cypher. Dzisiaj ze mną jest XGTALS oraz Zalko VIP.
Siemanko.
Witam, witam. Czym jedziesz?
I jedziemy dzisiaj kosić.
Jadę 16-14.
Dobra. A nie będziesz kosił?
Nie.
Kurwa.
<laughs> Widzisz, spadło jednak to na ciebie.
Nie ma tak dobrze.
Jak to gówno się odpala, dobra.
<laughs> Kluczykiem pewnie.
<laughs>
Kurwa, tutaj się zmieścić to.
Dobra.
Patrz, jeszcze pewnie nie wejdę.
Taki kierowca się. No weź, no to ja nie wiem, czy ty wejdziesz.
Dobra. Trójeczka i poszli.
Zależy, czy gotowa, nie?
Poszli znaleźć.
Wilgotna czy nie?
<laughs> No właśnie.
<laughs>
<laughs>
50.
O Boże. Dawaj, dawaj.
Jedziemy pierw na te nowe pole.
Ok.
Dobra. Będziemy robić tak, sieczkę czy nie?
Nie chyba.
Tniemy słomę na razie, mamy te.
Czyli sieczka? Już właśnie widzę, kombajn przygotowany.
A, kurwa, siedzę w tym klasie, jak kurwa ciągle słyszę 16-14. Normalnie jakby mi na dupie siedział.
No bo się...
No, niekoniecznie.
<laughs>
<laughs> O, teraz to się zacznie, o.
No wiesz, no bo to jest on, nie? A ty on to lubisz.
Spierdalaj, kurwa.
<laughs>
<laughs> Goi! Dobra, wlecymy sobie na drugie pole, bo tam kurwa się nie rozłożę.
Kurwa. Tyle się da.
Tomek, dawaj tutaj na te pole.
Na które?
Co? No tu na razie zostań tutaj, no. Ty. Jak tego to ja se ten koguty włączę, nie? I te rurę wystawię.
Dobra, dobra. Przy 80, nie?
No. Zresztą ja mam automatyczne koguty. <laughs>
A się podnieca.
Ty musisz wciskać, a ja nie.
Jak dupkę orgazmem.
I co to się podnieca czym?
Dobra, spierdalaj, ja wiem, że ty codziennie na dupencjach siedzisz, ale... Kurwa, co za dużo to niezdrowo, pamiętaj.
<laughs>
Ej Tomek, ty tak samo weź, otwieraj rurę przy 80.
Spierdalaj. Dobra.
Kurwa, gdzie po znaku, gdzie po znaku, kurwa, twoja mać.
Spierdalaj. Masz czas, będziesz klepał, nie?
<laughs>
Ale by się przydał teraz ten.
Babsko w dupę.
Oj, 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 dobra, nie było pytania.
<laughs> Oje, na to bym nie liczył.
Spierdalaj, bo ci zajebie.
<laughs>
Włącz sieczkarnię, kurwa. A, zawiesiłem się, fajnie.
Czekaj. Ty się dziecka nie włącza.
Ja ci to...
O.
O, dobra. <laughs>
No. Na pewno nie chcesz kosić?
Nie.
Fucking shit, zawiesiłem się.
Ja będziesz chciał, to mów.
Spoko.
Zawiesiłem się, jep.
To dawaj, zaraz cię uratujemy.
Dobra, dobra, ty tam kuś. <laughs>
Weź go tam w dupę tym.
Oj, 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 oj.
16 przywal.
No, już jadę właśnie.
Nie!
Jedź, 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 nie słuchaj go, bo...
Nie, to już lepiej łańcuch weź.
To przyczep lepiej może.
A gdzie jest?
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Ty tam kuś, kurwa ja.
<laughs> Czekaj na kurwa.
Dobra.
O, dobra, poszedł. <laughs>
No jedź, kurwa, nie.
<laughs> Dawaj. Już? Weź. Tu się motowidła podnosi w tym gównie. Był tu nawóz?
Tak jest. Kurwa mać, co jest?
Ja pierdolę.
<laughs> Cicho, cicho, to było wszystko ten zaplanowane, także cichutko.
Ja coś zapatrzył na coś.
Nic nie było. Siedź cicho, kurwa, tam.
Znaczy, ale jestem głośno. Słyszysz, że mówię głośno.
Ja sobie wjadę na pole.
Mhm.
Głośno to się w nocy jest.
Tak. Chyba na jednorękim bandycie, kurwa.
Czy tam z kim, to ja nie wiem, nie?
Oj, Tomasz, nie szczaje się, co chodzi z jednorękim bandytą.
Spierdalaj.
<laughs> Ten, co na dupencjach siedzi, a nie jest to jednoręki bandyta.
Już 80?
80. No.
<laughs> No nie żartuj sobie.
I stuwa, stoję.
No, tak, kurwa.
Serio? O kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
<coughs>
Człowieku, ja mam dopiero połowę. Co ty kurwa robiłeś? Kurwa, zjechał jak.
Stój, czekaj.
Żeby po zbożu nie jeździć, nie? No.
A je.
No. Mijaga zostawiłeś. Cofaj się.
Jak kosisz?
<laughs>
Jak kosisz, kurwa?
Wsteczny, kurwa.
Oj tam, cichutko tam. Cichutko dzieci, kurwa.
<laughs>
Boże. Jeszcze nie to nacisłem, kurwa.
A, to się taki już wiesz. Trochę bardziej jak dorosły, nie?
Aha. Dobra, nie było pytania.
<laughs> Co ty żeś tam porobił?
Miyagi, kurwa.
<laughs> Dobra, nic nie było.
Cofnij jeszcze!
No jeszcze, kurwa. Oj, coś ta gra mi dzisiaj nie idzie. Jeszcze, kurwa. Dobra, poszło.
Ale tu jest mod ręki, nawet nie wiedziałem.
Dodane przez Cyphera, za to edytowany.
Ciii.
Licytacja pora, spierdalaj.
Pierdalać, kurwa. <clears throat>
Trochę tu umucimy.
No.
Dawaj, dawaj, bo ja nie będę hamował.
Przecież ten zaraz znowu będzie miał zbiornik.
Ja mam. No jedź, kurwa.
No jak mam jechać, jak ty stoisz?
No kurwa mać.
Ej, trochę chujowo zaczęliście.
No wiem, nie z tej strony, właśnie dlatego chcę się obrócić.
No, bo jedna...
Bo byśmy mogli w biegu sypać. Ile masz tego, Cypher?
94.
O kurwa. Dlaczego ty zawsze klasem kosisz już w drugim odcinku?
Dobra, cicho. Mam dosyć już tego bizona. Sypie tam coś?
To szczerze.
Nie sypię. O, teraz.
Bo ja nie włączyłem, kurwa. No i teraz się komputerek przydaje.
Ile jedziesz na godzinę?
6, 7.
A.
Stówka.
No czekaj, bo on też wysypuje.
No ja się troszeczkę szybciej, bo ja mam ten naciskanie na klawisz, dlatego tak. Dobra. Dwójka i poszedł.
Piękna umiejętność cofania.
Zamknij się.
O Jezu, Jezu. Pocięciu się.
W końcu jakaś beka na lecie. <laughs>
<laughs> Musi być.
No nie.
<clears throat> Bez beki nie ma lecca.
No nie.
Ile to się kurwa mieści na to przyczepę?
20 chyba.
On?
Kilo kurwa.
<laughs> Dobre, dobre. Tak dla ciebie.
Tak. Czekaj, coś miałem mówić dobrego suchara, kurwa. Co robi mechanik w gimnazjum? <clears throat>
Ja nie wiem.
Szuka płaskiej trzynastki. <laughs>
<laughs>
A, widzisz? Czekaj, jeszcze jakiś tam suchar był. Czekaj, niech sobie przypomnę, kurwa.
Nie zmyślaj, tylko mów.
No i zapomniałem, człowieku. Zapomniałem. No i chuj bombki strzelił.
Mój tekst.
Dobra, dobra.
A ty swojego nie masz.
Mam. Tylko zapomniałem.
Jaki? <laughs>
Ej, jeździcie tak, żeby rura była na zewnątrz.
<laughs> Spoko.
Cypher jeszcze raz z tamtej strony.
No. Fajnie, tylko że ja już mam...
Patryk, ty się tak nie oddalaj, bo zaraz będę sypał.
<laughs> Oho.
Że ja tu nie nadążam jeździć, kurwa.
<laughs>
Oho. 90. Kurwa.
90 u mnie też, stój tu przy mnie, kurwa. Nie, cofaj, nie musisz. Stówka.
No kurwa.
<laughs>
O Jezu. Cypher, nie patrz.
Oj, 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 ale piruet z przyczepami.
A!
Dobra,
Czekaj, to ja podjadę, ja podjadę, ja podjadę.
w następnym odcineczku ja polecę sobie z przyczepami.
Jak to będzie kosił?
Ty.
<laughs>
Kurwa.
<laughs>
Przesyp się, no.
Klasa dostaniesz.
O, dobra.
<laughs> Od razu jaki chętny, dobra.
<laughs>
Mogę kosić. A przynajmniej klima jest, a nie, kurwa.
<laughs>
A nie to co bizon.
Co ty chcesz? To już jest ten nowszy bizon, ma automatyczną rurę, a?
O.
Akordy też już miałem.
No dobra. Ale rekordów nie mam.
Stój.
To jest chyba rekord zresztą. Czy to, nie, to jest gigant, sorry, sorry, sorry.
To jest gigant.
Z Gajgą.
Zalko.
He. No czekaj, bo on jeszcze sypie, nie? Coś ma dużo, duży ten zbiornik teraz, kurwa. Powiększył mu się.
Ta, bo on kurwa pierdoli, wcale nie miał to 100% wtedy.
Miałem.
Mhm.
Kurde, po przyczepach możesz zobaczyć. O kurde, header nie włączyłem, jadę. Kurwiarzu. Ty co, nagle nie masz 100% i jedziesz, tak?
Co, ja mam 90 mówiłem. Czekaj, czekaj, stój, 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 stój. Spróbuję tutaj jakoś trochę ogarnąć.
Sobie tam opierdalać. Zobacz, że zjeżdża, wypierdalać zrobi.
Siedź, zichu, kurwa. Czekaj, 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 ja tu podjadę.
Czy mogliśmy tu jechać? A nie, bo tu krzaki są, dobra.
Co, już pierwsza zajęta? Kur...
No.
A?
Jeszcze trochę.
Czekaj, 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 czekaj.
Nie miał 100%, nie miał 100%.
Bo kamień. Kurwa, felgi pognę. O.
Co, sprzedajemy to od razu, czy jedziemy ten zostawić?
Jak zostawić?
No do silosów. Ty! Kurwa, myślałem.
Dług sprzedasz chociaż.
Nie mam długu.
O!
Mhm. Też się dziwię. <laughs>
Zarobił na kur.
<laughs> Na kurwa.
<laughs> Spasił.
Tak. <clears throat> Moją dziwką to był Tomasz. <laughs>
Tak.
Wysłałem go na ulicę, mówię, spierdalaj, bez kasy nie wracaj.
Kurwa, muszę dług spłacić.
<laughs>
<laughs> Kurwa.
Z Kamilem ostatnio grałeś, ja nie wiem, co żeście robili, nie? Ja ostatnio wychodziłem, dług był, ty z Kamilem grałeś, długu nie ma. Nie, nie.
Przez Kamilem nie grałem.
No na lecie nie grałeś.
Poza tym, jak przecież dług spłaciliśmy, co ty pierdolisz?
Nie.
Tomek zwolni trochę, w biegu wysypiemy.
Czekaj, czekaj, bo już stówka jest.
W biegu, kurwa.
A.
W biegu to się można najwyżej zesrać.
A to już tak miałeś, mam rozumieć?
<laughs>
Ja wiem.
A kurwa.
Ej, ktoś stoper włączył?
No.
O, nie zapomniał tym razem.
Spokojnie, spokojnie.
<laughs>
Szacun dla niego.
Całe pole będziemy kosić?
No.
No, jeszcze jedno.
Kurwa, jeszcze jedno.
Ale na tym filmiku.
Nie, już zaraz kończymy, jeszcze mineta dwie i kończymy. Ty, ty, ty.
No to będziemy dokończyć, czy w następnym filmiku.
Co? No, następny filmik już będzie chyba kolejne pole, nie?
A to teraz dokończymy poza filmikiem.
No, no.
Będzie część druga.
Żeby nie zamulać. Tu, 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 tu.
Tak, zamulasz.
Spierdalaj, kurwa.
<laughs> Ja to kurwa nie nadążam.
Kurwa. Stój tam.
No i tak, że my jeszcze nie mamy tych dwóch pełnych, nie?
Nie, 83% na dwóch.
Cypher nie syp, kurwa, bo ja muszę wysypać. Tam też był nawóz?
Tam był ten, no, obornik, gnojowica.
Byłoby chyba trzeba kupić większy ciągnik i większe przyczepy.
Jest jeszcze większy ciągnik, shooter jest.
O, to większą przyczepę jaką.
Cypher chytrzy, szkoda mu. Woli na dupeczki wydać.
No a jak?
Pełna.
Wiem.
Pełna.
Ja 10% mam.
Albo na chłop.
Gdzie to jechać wysypać?
No jedźcie teraz do sklepu tutaj koło pola.
To jedź ty, a jemu daj kombajn, bo on nie wie pewnie.
Dobra, wiem. Jak wiem, gdzie jest sklep.
Wiesz, wiesz?
No wiem, wiem. Grałem już na niej. Na tej mapie.
Aha.
Koguta załączymy.
No jak? Musi być.
Ale skaczą.
No właśnie nie wiem czemu tak, kurwa. A jak zmieni na dwójce już tak nie będzie, nie?
No nie.
To na multi kiedyś tak było, pamiętacie?
Kurwa mać, znowu nie ten przycisk.
No, że na multi skaczą, a na singlu nie.
No właśnie.
Dobra ludzie, kończymy odcineczek.
Tupka.
Tak więc siemaneczko.
Siema.
Ścierba.